Jak przemycić jedzenie do kina? To łatwe. Musisz tylko znać kilka sztuczek. W naszym nowym filmie pokażemy parę z nich. Witamy na wieczorze filmowym z Troom Troom Food. Alex pracuje w ochronie. Ci goście właśnie wrócili z egzotycznych wakacji. Alex uwielbia podróżować, więc chce im zadać kilka pytań. Chłopakom wciąż jest gorąco. Potrzebują pomocy. Alex miała rację, a chipsy nie nadają się już do jedzenia. Wszystkie spojrzenia skierowane są na tę dziewczynę. Jakim cudem ma takie ciało? Spokojnie, po prostu ukryła trochę chipsów dla swoich przyjaciół. I zamierza przynieść ich więcej. Tymczasem Alex zrobi kilka przysiadów. W co się ubrać do kina? Może przebrać się za celebrytę? To nie wzbudzi podejrzeń. Z taką fryzurą ktoś musi poprosić o autograf. Alex nie jest fanką, ale to bez znaczenia. Sztuczka zadziałała, pora na słodycze. Ups, to nie są cukierki. Włosy wcale nie są smaczne. Zabawne. Mama zabrała noworodka na horror? Alex stara się nie oceniać. No, co tam się dzieje? Ten film jest aż taki straszny? O co chodzi? Okej, wszystko jasne. Dziewczyna przyniosła w beciku Nutellę i wszystkich przestraszyła na śmierć. Do kina wybrał się również ten niezwykły gość. Może użyć magii, by wyczarować bilet.
Ah.
I przekonać Alex, żeby go wpuściła. To obrzydliwe. Kto chciałby mieć czyjeś śmierdzące skarpety tuż przy twarzy? Nie zadzieraj z magiem. On wie, jak postępować z nieokrzesanymi ludźmi. Czary mary. Papierki po słodyczach zamieniają się w batoniki. Ci goście są na tyle bezczelni, że nie krępują się zapytać. Po tym, jak się zachowali, powinni zapomnieć, że ich życzenia się spełniają. Gdyby tylko byli milsi.
Seans filmowy pomoże ci zapomnieć o problemach. Szczególnie gdy masz złamaną rękę. Czasami ludzie nie są tacy, na jakich wyglądają. Któż mógłby pomyśleć, że gips może być jadalny? Ups, jest twardy jak kamień. Tylko narzędzia mogą dać temu radę, ale muszą być solidniejsze. O nie, teraz ręka jest naprawdę złamana. Pozostały jednak pyszne słodycze. Pora zrobić porządek. Ktoś musi posprzątać salę, naprawić usterki i wymienić żarówkę. To dziwne, nikt nie uprzedzał o tym Alex. Jej intuicja nigdy jej nie zawodzi. Wszystko wydaje się w porządku. Okej, czas na przerwę. Oni zdecydowali się obejrzeć najnowszy film, podjadając przekąski ze swojej skrzynki na narzędzia. Tak wielu ludzi chce zobaczyć ten nowy film o sportowcach. Pomiędzy seansami jest krótka przerwa. Rugbista jest taki podekscytowany. Ktoś przyniósł piłkę. Aby ją zrobić, potrzebujesz ciasta, kremu, lukru i markera do ciasta. Ozdób, by wyglądała na prawdziwą. Jadalna piłka gotowa! Kiedy w pobliżu jest ładna dziewczyna, tak łatwo się rozkojarzyć. O, wygląda na to, że Alex nie była na to gotowa. Ta piłka nie jest przeznaczona do gry. Inni kinomani mogą zepsuć całą przyjemność z oglądania. Czasami odbierają telefon lub głośno rozmawiają. Albo nawet zasypiają na ramieniu. Jak teraz oglądać film? Może skorzystaj z tej sytuacji i użyj nieznajomego jako rekwizytu do selfie. Jak przemycić trochę jedzenia i nie zwracać na siebie uwagi? Naturalnie. Słodkie okulary 3D.
Czy to zadziała? Alex postanowiła je przetestować. Jeśli zadziałają na superbohaterze, to są w porządku. Wymień soczewki na izomalt. I zawsze masz przekąskę tuż przed oczami. Są tak zaawansowane technologicznie. Pokazują nawet twoich ulubionych superbohaterów. To był jakiś trik. Czas podzielić się przekąską z przyjacielem. Alex jest teraz podejrzliwa wobec wszystkich. Nie wierzy, że niektórzy po prostu przyszli obejrzeć film. A co jeśli coś ukrywają? Tylko gdzie? Na pewno pod popcornem. Po takim dniu Alex wpadła w paranoję. Ten lekarz przyszedł zobaczyć nowy dokument medyczny. On też musi przejść przez kontrolę. Każdy jest podejrzany. Wszystko w porządku. Teraz czas na film. Maska M&M's stworzy odpowiedni nastrój. Nałóż białą czekoladę na maskę i przyklej M&M'sy. Im więcej rzędów, tym lepiej. Tak, jest zarówno smaczne, jak i słodkie. Twarz wygląda teraz jak tęcza. Dziewczyna nie kuma tego wyglądu. Nic nie szkodzi, warto było zabrać ze sobą M&M'sy. Alex jest bardzo dobrym ochroniarzem. Podczas inspekcji nie znalazła żadnych jadalnych przedmiotów. Kto mógł przypuszczać, że peruka ukrywa kartonik z sokiem? Znakomity, przyjaciele też mogą się napić. Skaterzy również przychodzą zobaczyć nowy film. Alex jest bardzo szczęśliwa, mogąc porozmawiać o swoim hobby. Nie ma pojęcia, że deska może być jadalna. Na przykład, jeśli weźmiesz 3 warstwy gofrów i trochę czekolady. Ta deska wygląda tak realistycznie. Zrób traki z lukru, dodaj kółka z ciasta i gotowe. Ups, złamała się. Wydało się! Żegnaj, skaterze! Jaki ładny zapach wanilii. Facet przyszedł na randkę. Alex go wpuści. Nie ma pojęcia, że to nie jest prawdziwy bukiet. Jeśli chcesz ukryć żelki, zrób łodygę z lukru, przymocuj do niej żelka i zawiń w zwilżony jadalny papier. Pychota! Dziewczynom chyba nie podoba się bukiet. Poczekaj, aż dowiedzą się, z czego jest zrobiony.
Kiedy masz słodycze, każdy chce być twoim przyjacielem, ale nikt nie chce dzielić się swoimi. Pierwsza randka w kinie. To takie romantyczne. Ta para wchodzi bez problemu. Nikt nie podejrzewa, że dziewczyna ma na sobie jadalny top. Może to ten nowy trend w modzie? Oto przepis. Nawlecz pianki na nitkę. Wymaga trochę pracy, ale gwarantuje słodki nastrój. Jednak nie jedz całego.